Bardzo interesującym obiektem na wystawie jest urządzenie do nauki pisania braillem połączone z drukarką. Autorką projektu, a właściwie główną autorką projektu jest Joanna Leciejewska. Urządzenie to zostało zaprojektowane we współpracy z użytkownikami, to znaczy z dziećmi słabowidzącymi i z młodzieżą słabowidzącą oraz ich nauczycielami. Innymi słowy, urządzenie to nie zostało stworzone w zaciszu gabinetu, w oderwaniu od potrzeb użytkowników, ale podczas wspólnej konsultacji z nimi. Urządzenie to umożliwia naukę alfabetu brajlowskiego oraz wydrukowanie powstałego tekstu. Można je również połączyć z komputerem czy smartfonem. Alfabet brajlowski jest to alfabet, który nie ma obecnie w Polsce bardzo dużej grupy użytkowników, ponieważ dziś dzięki współczesnej technologii istnieje dużo więcej możliwości, by osoby niewidome i słabowidzące korzystały i przekazywały tekst pisany. Jest to jednak potrzeba istotna i dlatego tym ważniejszy jest aspekt projektowania tego typu urządzenia we współpracy z tymi, dla których jest ono przede wszystkim przeznaczone. To urządzenie jest prototypem, to co pokazujemy na wystawie, i będzie ono produkowane na rynku amerykańskim.